Hej, witajcie, ja jestem Filipas i dzisiaj pokażę wam, jak zmienić kolor waszego snapkodu. Wielu ludzi chce to zrobić, ale nikt nie wie, jak to zrobić. I teraz mam dla was niestety przykrą wiadomość, bo uwaga, nie da się na stałe zmienić waszego snapkodu. I jeździłem na różne eventy i naprawdę nawet personel Snapchata nie zmieniał swojego snapkodu, w sensie koloru. I przykro mi, ale niestety nie można zmienić na stałe. Ale dzisiaj pokażę wam, jak zrobić, aby wasi znajomi uwierzyli albo pomyśleli, że macie zmieniony kolor waszego snapkodu. Zapraszam. Dobra, to teraz pokażę, jak zmienić ten kolor. Musimy wziąć nasz snapkod. Ogólnie możemy go wziąć ze stronki snapchat.com/add/ i nasz nick. Możemy po prostu zwyczajnie albo zrobić screenshota, a później go wyciąć, w sensie skropować, albo wejść na naszego Snapchata, o, tam jest kamerka, i zescreenować również naszego snapa. O, widzicie? Coś takiego. Nie wyświetliło mi się na górze, los mnie dodał. Nie rozumiem dlaczego. No nieważne. I tak, i teraz będziemy używać dowolnego programu do obróbki w aplikacji PicsArt. Klikamy na ten plusik, Edit, znaczy w zależności czy macie iOS-a czy Androida. Klikacie tutaj. Dobra, wybrałem to. Przycinamy, żeby pomniejszyć. Format 1 na 1. Zmniejszmy. O! W ogóle zapraszam do mojego Snapchata, tam jest bardzo dużo fajnych rzeczy, różnych tam cudów na kiju, robię różne cuda na kiju, więc naprawdę polecam. O, widzicie, przyciąłem. Okay, i teraz mam mojego snapa, sam mój snapkod, o. I teraz tak, co musimy zrobić? Musimy wejść w Effects, Colors i musimy zrobić nasz kolorek. I tak, wejdźmy w Hue i teraz suwak, klikamy dwukrotnie, albo nie wiem, jak jest na iPhone'ie. Klikamy dwukrotnie i tym suwakiem bawimy się i zmieniamy nasz kolor. I takie, tutaj jest mój oryginał, żółty. I teraz możemy sobie zmienić. Wow, nie jestem rudy. Jej! A jeszcze zostało prawdziwe życie. W każdym razie mamy tutaj nasz snapkod i możemy sobie zmienić nasze kolory. Mi się osobiście podoba niebieski. To jest zielony, to jest niebieski. O, i mi się bardzo podoba taki teal z angielskiego. O, i mamy ten niebieski, który chciałem mieć wcześniej. I okej, i teraz co robimy, żeby ominąć tą naszą buźkę, tą naszą bitmoji? Musimy nacisnąć na to, żeby wymaskować to, co chcemy. Czyli tak, musimy przybliżyć, żeby zrobić to bardziej dokładnie. I teraz zwyczajnie musimy wymazać naszą mordkę. <laughs> Jeżeli oczywiście ma się bitmoji, tak? Bo niektórzy mogą go nie mieć. Okej, i można by powiedzieć, że już to mi się udało zrobić. Niestety zrobiłem to mało dokładnie, ale jak widać, jesteście w stanie zrobić. Możecie być perfekcjonistami i zrobić to bardzo dokładnie. Ale z racji, że nagrywam, to robię to na szybko i teraz wam pokazuję ogólnie, jak to ma wyglądać. Więc tak, ok, zapisujemy, idziemy dalej. A, jeszcze zapomniałem, możemy jeszcze zrobić tak, że nasze tło wymazujemy, ale nie musimy tego robić, bo zaraz wam pokażę cały trik. Zapisujemy.
Save. Ok, zapisałem. I teraz wchodzimy w Snapchata, wchodzimy w Memories i teraz mamy ten nasz zmieniony kolor naszego snapkodu. I teraz co musimy z tym zrobić? Przytrzymujemy albo klikamy Edit to Send na dole. I tak, i mamy te nasze nożyczki, którymi możemy wyciąć nasz snapkod. I teraz zobaczcie. Hyc, bzium, ups, trochę nierówno, ale staram się to zrobić równo i zrobiłem to nierówno, czyli muszę to powtórzyć. Ok, i jak widzicie, udało mi się to zrobić nawet dobrze, niestety bez tych linii, ale wydaje mi się, że wszystko jest w porządku, więc tak, dobra. Save and replace. Replace, tak, zastępujemy. Możemy albo i nie musimy. W każdym razie mamy to jako sticker. I teraz zobaczcie, na czym polega cały trik, bo teraz uwaga. Wchodzimy na nasz właśnie screen, który zrobiliśmy wcześniej. Przytrzymujemy znowu. Tutaj długopisik. I teraz mamy stickerka. I zobaczcie. Tadam! O, znaczy jeszcze nie tadam, ale... O. Tadam! Macie zmieniony kolor waszego snapkodu. Niektórzy będą wiedzieli, że to jest przerobione graficznie, niektórzy nie. W każdym razie, jeżeli wam się podobało, błagam. <laughs> Ogólnie tak, zachęcam do subskrybowania, bo naprawdę wrzucam dużo takich trików. Zachęcam, naprawdę zachęcam. No i co? Komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam, ja jestem Filipas. I co? Jeżeli wam się podobało, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, hejka!